No, ciekaw jestem, co tam jest. Och ty w życiu. Och ty w życiu. Dobry, Poszedł. Och ty kurna. O ja pierdzielę. O ja cię, metróweczka. Ulala. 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 Ja pierdzielę. Ale bydle. Ale bydle. Kurde. Może niech odpłynie, ale jak zapierdziela. Muszę go skręcić troszeczkę. Coś niesamowitego, jaki szczupak. O ja pierdzielę. Nawet nie wiem, czy go wyciągać, kurwa. Ten 20-centymetrowy wobler to... Ja pierdzielę. Ale szczupak. Ale szczupak, kurwa. Nieźle ponad metr ma, kurwa, no bydle. Muszę go wyjąć, żeby wszyscy widzieli, ile ma, bo muszę go położyć i zmierzyć, ale ponad metr to na pewno ma. No dobra, muszę na razie wyłączyć.